Siema! Dzisiaj jesteśmy w Gdańsku, tak jak Kuba wspomniał na poprzednim odcinku. Dzisiaj przedstawimy Wam auto Górala, którym jest R trzydzieści cztery. Siemanko Góral. No i opowiadaj, co my tu mamy?
Siemanko. Tutaj mamy Nissana Skyline R trzydzieści cztery w wersji Coupe.
Mhm.
Jest to wersja G T, czyli można powiedzieć najsłabsza. One fabrycznie wychodziły z dwulitrowym silnikiem, wszystkie miały sześć cylindrów, więc tutaj też jest dokładnie...
Czyli on przybył bez turba.
On przybył bez turbo, z automatyczną skrzynią wolną, czterobiegową, taką powiedzmy archaiczną i już można powiedzieć w Polsce no, zaczął przechodzić metamorfozę, ale już pod moim, że tak powiem, okiem mechanicznie.
Mhm. Od czego zacząłeś?
W styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kupiłem dawcę. Jest to sedan G T T, czyli fabrycznie w turbo R B dwadzieścia pięć D Neo, czyli dwa i pół litra, ten powiedzmy najlepszy silnik.
Czyli kupiłeś drugiego Skyline'a poniekąd.
Kupiłem drugiego Skyline'a, dokładnie, ale ważne było, żeby to było R trzydzieści cztery, bo tam właśnie był ten silnik Neo. No i on też był spięty z automatyczną skrzynią biegów, z napędem na tylną oś, tak jak u mnie, co mi dużo ułatwiło, bo można powiedzieć swapa zrobiliśmy z kolegą w garażu w tydzień od wyjęcia.
Bo pasowało wszystko jeden do jeden.
Wszystko plug and play, prócz wydechu, ale też wyspawaliśmy go w momencie, kiedy robiliśmy tego swapa.
Rozumiem.
Wiązkę przerzuciliśmy, wszystko, można powiedzieć, działało oprócz skrzyni biegów, ale do tego za chwilę przejdziemy. Jeszcze zanim zaczęliśmy to robić, to zacząłem po prostu go troszkę przywracać do takiego stanu, w którym ja uważam, że każdy Skyline powinien być. E,
Okej, ale to mówisz, że przywracałeś, ale od czego przywracałeś?
przywracałem, bo to auto kupiłem jako stensowóz. Czyli ten samochód leżało na glebie i to na takiej srogiej glebie, gdzie można powiedzieć, że podłoga jest wytarta od jeżdżenia na glebie dość mocno.
Okej, czyli leżało na glebach. Wszyscy stensowcy cię zdisują, ale jak to? Podniosłeś auto, które leżało już na glebie?
Tak, ja jestem właśnie tym człowiekiem, który odstensowałem wóz.
Odstensowałeś wóz.
Oczywiście każdy ma swój gust, ja też zawsze twierdzę, że nie można mieć wszystkiego, w sensie nie mogą być wszystkie auta takie same i jeżeli coś jest na stensie i coś ładnie wygląda na stensie, to czemu tak nie robić?
Oczywiście.
Ja też lubię takie auta, ale powiedzmy, że bardziej taki V I P style czy jakieś limuzyny i tak dalej, a to auto dla mnie od dziecka, pewnie jak większość z nas oglądała e, Too Fast Too Furious i tam wszyscy widzieli w drugiej części, jak Brian jeździł G T R-em, no i ja sobie takiego G T R-a wymarzyłem.
Mhm.
Dlatego jak go kupiłem, pierwsze co zrobiłem, to podniosłem zawieszenie.
Mhm.
W momencie, kiedy zostało podniesione, pojawiły się pewne bolączki typu coś w zawieszeniu pukało, więc przywróciłem też resztę zawieszenia, czyli włożyłem fabryczne wahacze, wszystko, żeby koła wyprostować.
No tak, jak jeździło przez dłuższy czas na glebie, no to miało swoje bolączki.
Dokładnie. Ale miało też unibale założone, więc to wszystko się po prostu powybijało, więc uznałem, że przywracam go do całkowitej serii, jeśli chodzi o zawieszenie i wtedy będę mógł tym autem normalnie jeździć.
Mhm. Jasne. Mhm. To przejdźmy, omówmy go po kolei. Zacznijmy od felg, bo pierwsze się wyróżniają tutaj. Co to są za felgi? Co możesz o nich powiedzieć?
To są Work T siedem R, są to bardzo fajne japońskie felgi, lekkie.
które...
Ładne i powiem Ci, że pasują do, ogólnie do całej budy.
Tak. Ogólnie bałem się, że w tym kolorze mogą spowodować, że po prostu nie będzie to pasowało.
Że znikną.
E, troszkę tak, chociaż nie do końca, bo czarne felgi totalnie by znikły, ale że po prostu nie będą dobrze pasowały z moim późniejszym planem oklejenia tego auta, aczkolwiek e, jak zobaczyłem te felgi na, w pełni czarnym aucie, no to wiedziałem, że to jest po prostu dobry wybór.
Mhm. Mhm.
Całkowicie przypadkiem je kupiłem, bo kolega, który tutaj jest w Trójmieście, sprzedawał je ze swojej S piętnaście. Zmieściły się w nie te hamulce, które tak na dobrą sprawę spowodowały, wymusiły zmiany felg.
No właśnie, a co to za hample?
Z przodu mam keble z I S F-a, tarcza trzysta sześćdziesiąt milimetrów.
Kurde, to wielka taka.
Tak, no uznałem, że jak zacisk jest z Civica Type R z generacji F K dwa, czyli z dziewiątej.
A y, zaciski? Mhm.
Akurat też się tak złożyło, że znajomy miał na sprzedaż. A z tyłu założyłem set z Nissana trzysta siedemdziesiąt Z, z różnych Infiniti, tych takich powiedzmy z lat dwa tysiące do dwa tysiące dziesięć, a jest to tarcza trzysta pięćdziesiąt milimetrów na dwutłoczkowym zacisku.
A na tyle właśnie? No rozumiem. Mhm, mhm. To też spokojnie myślę wystarczy.
W zupełności wystarcza, co jest najważniejsze, jest praktycznie plug and play.
No. Dalej mi powiedz, bo to jest okleina, którą jakby jest zaprojektowana, jak rozumiem, przez ciebie. Co możesz powiedzieć o tej okleinie? Czy skąd pomysł akurat na taką okleinę?
Nie chciałem oklejać całego wozu, tylko chciałem sobie zrobić taką, może nie motorsportową, ale ciekawą po prostu oklejkę.
Nie no, ale zwraca uwagę, nie?
Zwraca uwagę i jak się patrzy na to auto z tyłu, ono jest żółte, jak się patrzy z przodu jest czarne, a na boku po prostu jest ciekawe. E, A te, że tak powiem, uzupełnienie tych, tego oklejenia też nie jest przypadkowe. E, Są to koledzy, są to firmy, które po prostu robiły mi też...
Czyli nie wziąłeś sobie przypadkowych firm, ten, ten, ta nazwa mi się podoba, biorę tą, tak?
Nie, to, to nie są... Tak, nie, nie, nie. Któregoś dnia wróciłem sobie do domu, odpaliłem sobie Gran Turismo i zrobiłem sobie taki, powiedzmy, śmieszny projekt. Wysłałem go do kolegi, Aso Cząstka, właśnie do Patryka, który mechanicznie zbudował ten samochód i pokazałem mu, jak to wygląda. I on podchwycił ten pomysł, siedział z kolegą, który jest na co dzień grafikiem.
Mhm.
Po godzinie albo dwóch wysłali mi gotową, można powiedzieć, wizualizację z tymi wszystkimi firmami i osobami, które robiły ten wóz. No ja zobaczyłem, mówię, robimy to.
I od razu była taka...
Tak, to jest to, co chcemy zrobić. No i było proste pytanie, Wojtek, zrobimy? No pewnie, że zrobimy. No.
Robi. To jeszcze jakbyś mi powiedział teraz odnośnie frontu, czy to jest seryjny zderzak?
Zderzak jest seryjny, został wycięty pod ten duży intercooler.
Mhm.
E, tyle, ile się dało, że tak powiem, z niego wyciąć, żeby ocalić przede wszystkim wnętrzności, czyli nie chciałem ciąć belki, żeby go tam po prostu umiejscowić, ani też podłużnic.
Czyli powiedzmy to jest maksymalny intercooler, jaki się zmieścił bez kombinacji ze zderzakiem.
W mojej ocenie tak. Ten intercooler w momencie, kiedy założyliśmy nawet na sztukę ten zderzak, to mi tak po prostu pokazało ten pazur Skyline'a.
Dobra, a teraz jakbym mógł Cię prosić, żebyś podniósł maskę i zobaczymy, co tam jest pod spodem.
Pewnie.
No i opowiadaj, co mamy pod spodem?
Pod spodem jest dużo zmian. E, prócz seryjnego słupka i seryjnej turbosprężarki wraz z kolektorem wydechowym zmieniło się niemalże wszystko.
Mhm.
Teraz jest wystrojony na trzysta trzynaście koni, trzysta siedemdziesiąt niutonometrów, ze względu na to, że zostało to na fabrycznej turbosprężarce.
Mhm.
Patrząc, tak można powiedzieć, od silnika mamy aftermarketowy kolektor ssący z dużo większymi wtryskiwaczami. Tu akurat mam na tą chwilę sześćset trzydzieści.
I cała listwa chyba paliwowa też jest, nie?
Tak, cała listwa paliwowa jest przerobiona pod tą Pod te wtryskiwacze, pod ten kolektor jest dołożonych dużo więcej czujników. Wszystko obsługuje MaxEcu, wszystko jest podłączone pod MaxEcu. Mam na środku e, zrobiony taki ala G T R-owy wyświetlacz, w który jest po prostu, znaczy ramkę, w którą jest wkomponowany tablet i aplikacja MaxEcu, na której widzę wszystkie parametry.
Mhm.
No i pod ten zmodyfikowany kolektor ssący jest podłączone zasilanie głowicy, jeżeli chodzi o wodę, więc to też nie jest taka prosta przeróbka, trzeba było tutaj troszkę porzeźbić, żeby to działało.
Mhm.
W każdym razie mamy dużą chłodnicę wody z dwoma wentylatorami spal, które są też obudowane tak, żeby jak najefektywniej działały, dzięki czemu praktycznie nie ma problemów z chłodzeniem.
Mhm. Mhm.
No są tutaj jedyne, jedyny problem z chłodzeniem to jest temperatura w dolocie, która jednak przez ten piekarnik, jaki generuje silnik, no podczas jazdy jeszcze jakoś daje radę, ale na postoju jest naprawdę słabo.
Tutaj też widzę, że masz dwie chłodnice od razu dedykowane, pewnie jedna od skrzyni, druga od oleju.
Dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
Obie są trzydziestorzędowe, fajnie wkomponowane, że nie rzucają się w oczy, a bardzo dobrze działają. Jeżeli chodzi o temperatury w skrzyni, w silniku, e, temperaturę wody m, praktycznie nigdy nie przekracza dziewięćdziesięciu pięciu stopni.
I tutaj widzę, że masz też catch tanka chyba.
Tak, jest dołożony oil catch tank.
A rozpórka jest seryjna?
Tak, rozpórka jest seryjna z G T T, czyli po prostu przerzuciłem ją razem z, z dawcy.
Z tego dawcy.
Tak, dokładnie.
Mhm. Dobra, no to pod maską chyba omówiliśmy większość. Jeszcze tylko jedno mam pytanie, bo turbinę, turbinę masz seryjną.
Tak, turbosprężarka jest fabryczna.
I jakie masz plany na przyszłość, żeby tutaj wrzucić, skoro tak jak widzieliśmy, heble już są przygotowane?
Tak, ogólnie planuję z tego silnika wycisnąć, może nie maksimum, ale zrobić taką granicę, która w Polsce już wielokrotnie została przekroczona, czyli pięćset koni, czyli na tym słupku jest to do zrobienia z większą turbosprężarką.
Mhm. Ale to już zakuwając jakby środek?
Właśnie nie ruszając słupka. To jest fajne, że nie trzeba tutaj nic robić.
Okej, nie ruszając.
Jest to o tyle bezpieczne, że bardzo dużo takich setupów w Polsce jeździ. Jak jest to zrobione na tyle dobrze i przez dobrą osobę jest wystrojone.
To wytrzyma.
Wiem, że w przyszłości będę chciał zbudować kuty silnik. Mam plan na coś innego, mam już nawet kupiony dół silnika, dzielnie głowica, wszystko i tak dalej, więc prawdopodobnie jak wszystko, że tak powiem, się uda, nic się tutaj nie zmieni, no to będę budował jedno z nielicznych R B trzydzieści.
A skąd informacje na ten temat? W sensie, wiesz, ktoś budował już to i są gdzieś informacje, jak to zrobić i tak dalej?
Tak. Są, są informacje, nawet w Polsce mamy osoby, które budowały takie silniki i mamy przede wszystkim fachowców, którzy są w stanie usunąć problemy R B K.
Okej. Okay. Mhm.
No bo jak wiemy, R B Ki nie są najbardziej wytrzymałymi silnikami. Problemem w tych silnikach jest to, że wpływ oleju z głowicy jest po prostu zbyt mały, jak na to, ile tego oleju jest w stanie do głowicy podać, więc tutaj trzeba po prostu to poprzerabiać.
Mhm.
Są na to jakieś tam doraźne rozwiązania typu spływ z głowicy, taki dodatkowy, który ja też tutaj mam założony, no bo chciałem po prostu chociaż trochę zabezpieczyć bez konieczności rozbierania, ale jak się to wszystkie bolączki pousuwa, one naprawdę potrafią dużo z siebie dać.
No tak.
Wszyscy porównują R B dwadzieścia pięć, bo ich jest najwięcej do dwa J Z, ale no trzeba spojrzeć na suche fakty, czyli to jest dwa i pół litra, więc porównujmy to do jeden J Z, które są bardzo charakterystycznie podobne, one też się fajnie wysoko kręcą.
Mhm, mhm.
dwa J Z ma taką charakterystykę, że kręci się niżej. Jak zrobię sobie to R B trzydzieści, mam zamiar wyciągnąć to, co jest najlepsze, czyli pojemność trzy litry i żeby on się też wysoko zakręcił.
Mhm.
Także no mam nadzieję, że będzie to bardzo ciekawy setup i pozwoli mi, że to auto będzie jeszcze bardziej wyjątkowe. Chcę z tego auta zrobić po prostu fajne auto już z potencjałem, ale że zachować też po prostu taką jego po prostu użytkowość.
Mhm. Rozumiem. Dobra, to zamykaj machę. No i powiedz mi, czy jest szansa, żebyśmy się przejechali?
No pewnie, że tak. Zapraszam Cię tym razem na lewy.
No i dobra, tym razem jesteśmy w Skyu w R trzydzieści cztery. Najbardziej mnie ciekawi ta skrzynia twoja.
No, myślę, że będziesz e, zadowolony z tego względu, że e, ja już też trochę nauczyłem ją jeździć. To jest bardzo ważne, że jednak nie jest to taka typowa jazda, gdzie faktycznie wciskasz ten, e, to sprzęgło, czyli zmiana po prostu jest no, w ułamku sekundy, a z drugiej strony w dalszym ciągu jest jakaś zabawa, coś się dzieje, tak?
Mhm.
Czyli mimo tego, że tak jak mówiłem, jest to automat, to ja cały czas sam nadaję, kiedy ma zmienić biegi, a z drugiej strony jak będziemy później sobie jechać pod trochę większym obciążeniem, zobaczysz, jak ona fajnie bije biegi, nie?
Możesz...
Że to jest trochę jak skrzynia sekwencyjna, ale jednak bardzo, powiedzmy, taka cywilizowana, nie?
Mhm, mhm. Mhm. No i te parametry tutaj, tu mogę pokazać od razu, jak to wygląda. E, powiem ci, że fajnie to masz roz-, rozkminione.
No, dużo tego jest, to jeszcze nie jest tak poukładane do końca.
Tylko właśnie, łapiesz się w ogóle w całym tym...
E, tak, ja już wiem, na co patrzeć, tak?
Mhm.
Czyli najważniejsza A F R, wiadomo, e, patrzę się, jaka jest dawka mm, e, powietrza do paliwa.
Mhm.
E, no i patrzę na temperatury, tak? No widzimy, że temperatura na postoju mamy dziewięćdziesiąt cztery stopnie wodę, chłodnica skrzyni działa, więc mamy około siedemdziesiąt stopni, e, silnikowy olej cały czas w okolicach dziewięćdziesięciu stopni.
Skrzyni. Mhm. Mhm.
Jedyny mankament, który, o którym mówiłem, to tutaj mamy intake air temp, czyli mamy sześćdziesiąt stopni w dolocie teraz.
Mhm.
Ono spadnie, w czasie jazdy wiadomo będzie przewiew, spadnie do czterdziestu stopni, ale teraz cofa mi zapłon zero przecinek dziewięć stopnia, więc dość dużo.
No tak, będzie nam nawiewać. Mhm.
Dlatego też to są rzeczy, które będę musiał poprawić, ale w dalszym ciągu jednak bardzo spoko i no zobaczymy, jak to będzie w jeździe.
Ale fajnie, bo nie masz tysiąca zegarków tutaj, tylko jakby jeden komputerek, który wszystko ogarnia w jednym, nie?
Tak, tak. Na tym mi zależało. Myślę, że wrażenia z jazdy będą fajne, ale i też dźwiękowe, bo
I oj tak, dźwiękowo jak na, wiesz, bo moc nie jest jakaś super duża, ale dźwiękowo spod maski jest petarda.
nie, nie jest, ta brzmi dużo bardziej. <laughs> Tak.
Mam nadzieję, że będzie, że to słychać na kamerze. A jak wygląda sprawa, w sensie jak ludzie reagują na ten samochód? Jak widzisz przechodnie?
Bardzo, bardzo dobry odbiór. Jest bardzo dużo ludzi, którzy po prostu zatrzymują się, otwierają szyby, krzyczą coś do mnie, wiadomo, nie zawsze się da z kimś tam wejść w interakcję, ale ogólnie no staram się no po prostu też tym dzielić, jakby to można było powiedzieć, bo to pogadam bardzo chętnie, tak, no chyba że po prostu podjeżdża jakaś ekipa, widać, że chcą, żebym przegazował i tak dalej, no ja nie lubię robić takich rzeczy.
Mhm. Czyli z kim, kiedy masz czas i możesz, to pogadasz, nie? Czyli tak zwani dejmu.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. Dlatego też, no nie wszystkim wiadomo, ale ogólnie jak najbardziej. Teraz można zobaczyć, jak on sobie fajnie radzi. I już mamy maksymalną, już mamy ostatni bieg.
I te rzeczywiście te zmiany biegów są błyskawiczne praktycznie, nie?
Tak. Teraz zrzucę go właśnie troszkę niżej. Jest już trochę głośniej, trochę szybciej, ale widać, że samochód no chce jechać, po prostu chce jechać.
Nie no, ale ta skrzynia jest, powiem ci, fantastyczna.
Bo to jest, tak jak powiedziałem, taka cywilizowana, sekwencyjna skrzynia.
Mhm.
Ona w momencie, kiedy jest e, spięta, czyli jak teraz jedziemy i będę sobie chciał zrzucić bieg, czy po prostu będziemy chcieli bardzo szybko się rozpędzić, e, to ona biegi bije po prostu cudownie.
Mhm. Mhm. Wspominałeś, że tu masz zawieszenie Teina, nie?
Tak.
I nawet ten Tein, pomimo, bo to jest build, to całkiem komfortowo się tym jedzie, nie?
To jest bieg.
Nie czuć, że nie jest to takie sztywne.
No nie jest, tym bardziej, że jedziemy na osiemnastkach na stosunkowo niskim profilu, że jednak nie są to opony z dużym balonem, dlatego też ja uważam, że ten samochód potrafi być naprawdę fajny.
Mhm.
On potrafi być takim normalnym, zwykłym autem, jak zrobię kilka bolączek, które gdzieś tam są pierdołami ogólnie, tak bym to określił, no to ten samochód będzie po prostu wspaniały do jazdy na co dzień.
Mhm.
Wiadomo, on się nie nadaje dla każdego. No to jest jednak auto tylnonapędowe, bez systemów, ma tylko A B S, nie ma kontroli trakcji.
Jasne.
Do tego jeszcze jest tylnonapędowy, szpera jest mechaniczna, czyli po prostu nie jest to jakiś tam system elektroniczny.
Mhm.
No i dodatkowo bardzo krótki ten napęd, dzięki czemu jest to dość narwane auto, jakbym to określił.
Mhm.
Stąd też no, nie da się tym autem jeździć całkowicie normalnie, ale w rękach sprawnego użytkownika, kogoś, kto umie jeździć tylnonapędowymi autami, no to ten samochód po prostu można do niego wsiąść i jechać, co jest mega fajne.
Mhm.
Zaraz jeszcze będzie można tutaj się troszkę rozpędzić.
No i najważniejsza rzecz, cały czas banan na twarzy. No ten samochód jest wspaniały, on jest do tego stworzony, żeby generować e, uśmiech nie tylko właściciela, użytkownika, czy po prostu osób, które są gdzieś tam.
Oj tak. Wszystkich dookoła.
Dokładnie.
Dobra, wróciliśmy z krótkiej przejażdżki. Powiem Ci, że wspomniałeś na początek, że masz automat, ale ja widziałem, że mimo tego automatu dalej tam wachlowałeś coś tymi biegami. O co chodzi?
Tak, ogólnie w samochodzie jest skrzynia z B M W, między innymi M trzy z dwóch generacji. W każdym razie jest to siedmiobiegowy automat, bardzo szybki, wysoko się kręcący.
Mhm.
Wbrew temu, co wszyscy wkładają, czyli osiem H P, ja chciałem iść troszkę innym torem, nie dlatego, że chciałem coś tutaj, że tak powiem, zrobić inaczej niż wszyscy, bo przetarty szlak jest dobry.
Mhm.
Z tym, że osiem H P ma swoje ograniczenia, a tu mam fabryczną skrzynię, którą włożyłem i ona już jest przygotowana pod to, żeby kręcić się przynajmniej do tych ośmiu i pół tysiąca obrotów, może wyżej. A dlaczego wajchowałem biegami? Bo mimo tego, że jest to automat, no to mam pewne zastrzeżenia do czasu zmiany biegów i przykładowo potrafi przy sześćdziesięciu na godzinę mieć już zapięty siódmy bieg. Zmienia sobie biegi powiedzmy tam od trzech do, do pięciu, sześciu tysięcy obrotów, dzięki czemu on cały czas ma boost, cały czas jedzie płynnie, no i potrafi naprawdę zdziałać cudo, dlatego ja sobie zmieniam biegi ręcznie, mimo że mam automat.
Mhm, mhm, mhm. Okej, ale mimo wszystko chyba można to przestroić, żeby jeszcze działało to bardziej pod ciebie, nie?
Tak.
W taki miało swoje miejsce.
Oczywiście. Zależało mi na tym, żeby po prostu auto w miarę szybko do mnie wróciło, żebym mógł jeszcze zrobić resztę, ale żeby było bezawaryjne i takie jest.
Mhm.
Kiedy go odebrałem, nic się nie wydarzyło. Zrobiłem nim już w zasadzie można powiedzieć ponad tysiąc kilometrów, a też sobie zmieniam biegi ręcznie, no to mam taką powiedzmy namiastkę manuala, mimo że nie wciskam sprzęgła, to sam zmieniam biegi kiedy chcę.
<laughs> No tak. Swoją drogą wszyscy narzekają na silnik, który jest w nowej Suprze z B M ki, a połowa z was jeździ na skrzyniach B M kowskich i wszyscy chwalą. No.
Skrzynie robią fenomenalne, więc ja uważam, że jeżeli można zrobić auto lepszym, to dlaczego nie?
Dobra, słuchaj, to ja mam jeszcze do ciebie kilka pytań od widzów, które mogliście zadawać na naszym Instagramie, tak jak zawsze.
Pewnie.
Czasem mamy tych pytań mniej, czasem mamy tych pytań za dużo, więc zachęcamy serdecznie do zadawania ich pod każdym odcinkiem. No i słuchaj, pierwsze pytanie do ciebie. Dlaczego nie wcisnąłeś jeszcze gazu w podłogę, leszczu? I zgadnij, od kogo pytanie mogło przyjść, bo na pewno znasz.
<laughs> Na myśl, na myśl przychodzi mi Janek, dobrze trafił?
Nie, a to jest akurat Kuba z Dacji Jurów właśnie pyta.
A, Kubuś, tak, tak. E, mogę mu zadać to samo pytanie? Niech odpowie, dlaczego nie pojawił się ostatnio wojownikiem na zdjęciach. To będziemy wiedzieli, o co chodzi. Aczkolwiek to jest też pokłosie tego, co mówiłem, że nie katuję tego auta.
Mhm.
Staram się po pierwsze dobrze je rozgrzać, a po drugie jeździć nim tak, żeby no Było działające jak najdłużej, więc nie jestem tą osobą, która kręci bączki, która jeździ dookoła ronda bokiem, więc tak, pod tym kątem można powiedzieć, jestem leszczem. <laughs>
Kolejne pytanie, jak wspomniałeś, kiedy sprzedasz mi silnik? Podpisane Janek.
Wiadomo, że nie nastąpi to teraz, bo zamierzam tym samochodem przynajmniej przez półtora roku jeszcze pojeździć w takiej wersji, w jakiej jest, bo bardzo mnie cieszy.
Mhm. Mhm.
Może sobie zmienię tą turbosprężarkę, ale no postaram się go nie zabić. Także Janku, jeszcze chwilę, ale będzie.
<laughs> Kolejne, ile ma koni? To jest proste pytanie. Wspomniałeś już wcześniej, ale możemy przypomnieć.
Tak, wspomniałem, trzysta trzynaście koni, trzysta siedemdziesiąt niutonometrów, fabryczna turbosprężarka.
Mhm. Ile kosztował cały projekt Skyline R trzydzieści cztery i czy są jeszcze jakieś plany na zmiany? O tym w większości powiedziałeś, a jakbyś mógł powiedzieć, ile cię wyniósł taki? Mhm.
Jeśli chodzi o to, ile on mnie kosztował, no to w tym momencie tak naprawdę, mm, licząc ogólnie, w okolicach dwustu tysięcy zostało już na ten samochód wydane, ale też są rzeczy, które w przyszłości będą po prostu już niedotykane, czyli niektóre rzeczy mam zrobione powiedzmy na gotowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o drugą część pytania, no to plany tak, mocowo i silnikowo mówiłem jakie, czyli planuję po prostu swap silnika na, na większą pojemność, budowa kutego motoru, który będzie miał po prostu dużo większe możliwości.
Mhm.
Fabryczna skrzynia powinna sobie poradzić z mocą, ale to też jeszcze doprecyzuję, bo nie wiem ile wytrzyma dokładnie.
Mhm.
Cała reszta powinna sobie poradzić, ale zmieni się na pewno body i zmieni się malowanie samochodu.
I ostatnie pytanie do Ciebie, tylko tu muszę opowiedzieć, żeby był cały kontekst. Jak pewnie widzieliście, był filmik z innym góralem, naszym kolegą, który pochodzi z Zakopanego i właśnie on zadał Ci pytanie, bo Twoja ksywka również jest góral.
Tak.
I on zadał do Ciebie pytanie, czy byłeś kiedyś w Zakopanem, że się tak nazywasz?
<laughs> Tak, byłem nawet niejednokrotnie, także pozdrawiam Cię, Danielu, i obiecuję Ci, że jak następnym razem będę w Zakopanem, odezwę się do Ciebie i pojeździmy Twoim Skyline'em.
<laughs> Także słuchaj, nadmorski góralu, ja Tobie bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, dzięki, że mogliśmy opowiadać o tym świetnym samochodzie i mam nadzieję, że jak już dopniesz te swoje plany, to nas jeszcze zaprosisz i będziemy mogli ograć ponownie.
Jak najbardziej, ja zawsze chętnie opowiem o tym, co się wydarzyło, co jeszcze mam w przyszłości. Bardzo Wam dziękuję za to, że pozwoliliście mi tak obszernie poopowiadać o swoim aucie.
Myślę, że mogliśmy to opowiadać jeszcze dużo, dużo dłużej, nie?
Tak, polecam się na przyszłość. Dziękuję Wam też.
Super. A Wam dziękujemy, że oglądaliście do końca. No i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!